Hej, kochanie, wróciłem właśnie do domu po długim dniu. Coś tu strasznie śmierdzi. Czujesz to, czy mi się wydaje? Jakby coś zdechło pod podłogą i gnije od dawna.
Tak, skarbie, od rana coś mi śmierdziało w całym domu. Myślałam, że to śmieci albo coś w kuchni się zepsuło i zostawiłam otwarte okno. Sprawdzałam wszystko dokładnie, ale nic nie znalazłam, nawet pod zlewem.
To nie śmieci, smród ciągnie z piwnicy i jest coraz gorszy. Idę tam zobaczyć, bo coś jest nie tak, czuję to w kościach.
Dobra, daj znać, co znajdziesz, bo teraz mnie to zaciekawiło. Trochę mnie to niepokoi, więc bądź ostrożny i nie rób nic głupiego.
Pękła rura w piwnicy, to stąd ten cały smród. Coś brązowego się wylewa, śmierdzi paskudnie jak zgniłe mięso.
Serio, tylko rura, nic więcej tam nie ma? No to dobrze, że nic gorszego, uff, już się bałam o coś innego. Wezwij hydraulika, niech to ogarnie szybko, bo nie zniosę tego zapachu.
Hej, mamy problem w piwnicy, możesz pomóc? Pękła rura i śmierdzi z niej okropnie, aż oczy łzawią. Nie wiem, co robić, bo to wygląda źle.
Jasne, mogę być za godzinę, jeśli to pilne. Co się dokładnie dzieje, opisz mi sytuację.
Wylewa się coś brązowego i gęstego, jak błoto zgniłe. Smród ostry, nie wiem, co to jest, może kanalizacja.
Dobra, przyjadę i sprawdzę, co się dzieje. Zobaczymy, co da się zrobić, ale przygotuj się na koszty, bo to brzmi poważnie.
Kochanie, hydraulik będzie za godzinę, już się umówiłem. Powiedział, że to może być poważne i lepiej nie ruszać samemu. Nie chcę ryzykować, bo jeszcze coś popsuję.
Po co hydraulik, nie możesz sam tego naprawić, tylko rura pękła? To przecież prosta sprawa, więc nie przesadzaj z tym. Jesteś facetem, powinieneś sobie poradzić, a nie dzwonić od razu.
Nie znam się na tym, skarbie, to nie takie łatwe. Wolę, żeby fachowiec to zrobił, bo nie chcę zepsuć bardziej. Wolałbym nie babrać się w tym śmierdzącym syfie.
No dobra, jak chcesz, twoja decyzja, ale to strata kasy, mówię ci serio, mogłeś spróbować. Napisz mi, jak skończy, bo chcę wiedzieć, co z tego wyszło.
Wolę być pewny, że dobrze zrobione i mamy spokój. Dam znać, jak tylko skończy, obiecuję. Już naprawiłeś rurę, wszystko w porządku teraz? Smród był nie do zniesienia, więc mam nadzieję, że finito.
Tak, skończone. Właśnie wyjeżdżam z twojej ulicy, ale powiem ci coś, bo coś mi nie gra w tym domu. W twoim domu nie czułem się bezpiecznie. Coś było nie tak.
Co masz na myśli? Co się stało? Powiedz mi.
Kiedy byłeś na górze, a ja naprawiałem rurę w piwnicy, słyszałem starą kobietę zza ściany, jakby zamkniętą tam. Brzmiała, jakby była zamurowana i coś jęczała cicho.
Jesteś pewny, że to słyszałeś, nie pomyliłeś się? W domu jesteśmy tylko ja i żona, więc nikogo więcej.
Nie wiem, co to było, ale głos był wyraźny i bliski, jakby zza muru coś żywego tam siedziało i oddychało.
To przerażające i nie wiem, co o tym myśleć. Nie mam pojęcia, co mogło wydać taki dźwięk. Skarbie, hydraulik pojechał, smród na szczęście zniknął. Ale coś mi powiedział, bardzo dziwnego i niepokojącego. Mówił, że słyszał kobietę w piwnicy za ścianą, jakby zamurowaną.
Jaką kobietę, co to za żart, o czym on mówi? To brzmi jak głupoty, hydraulik chyba oszalał. Ale teraz jak mówisz, ten smród mi coś przypominał. Coś starego jakby z dzieciństwa, ale nie pamiętam co dokładnie.
Co ci przypominał, kochanie, powiedz mi więcej? To ważne, więc spróbuj sobie przypomnieć, proszę.
Nie wiem dokładnie, coś mglistego i starego. Jakby zapach z domu babci, ale to nie ma sensu. To dziwne uczucie i trochę mnie przeraża teraz.
To creepy i nie wiem, co o tym myśleć. Może coś jest w tej piwnicy, czego nie widzieliśmy.
Hej, kochanie, jesteś już w domu, czy jeszcze nie?
Nie, jeszcze w pracy, wrócę za jakąś godzinę. A ty gdzie jesteś? Już w domu po robocie?
Tak, wróciłem z pracy chwilę temu, jestem zmęczony. Coś stuka w piwnicy mocno jak walenie w ścianę. To nie brzmi normalnie, jakby ktoś tam był.
Co to może być? Czy znowu rura się psuje? Może hydraulik coś zepsuł przy tej swojej naprawie? To brzmi creepy, więc lepiej tam nie schodź.
Nie wiem, co to jest, ale lepiej tam nie schodź sama. Sprawdzę to później, jak będę mógł się ogarnąć.
Dobra, ale napisz mi, co się dzieje, bo to dziwne. Nie podoba mi się to, więc bądź ostrożny, proszę.
Skarbie, jestem już w piwnicy, coś tu się dzieje. Z rury leci krew, prawdziwa krew, nie żartuję. Czerwone, gęste i śmierdzi żelazem jak w rzeźni. To nie farba ani nic innego, to coś żywego kiedyś.
Jak to krew prawdziwa, jesteś pewny tego? To nie może być nic innego, co się tam dzieje. Powiedz mi szybko, bo się boję o ciebie.
Dzwonię na policję, bo to nienormalne i przerażające. Gdzie jesteś? Odpisz mi teraz, proszę cię. Kochanie, dlaczego nie odpisujesz, co się stało? Policja już jedzie, a ja się martwię o ciebie coraz bardziej. To nie jest żart, coś złego się tu dzieje. Stary, nie mam kontaktu z Kasią od wczoraj, coś jest nie tak. W piwnicy leciała krew z rury, prawdziwa krew, czerwona i gęsta. Policja była, ale nic nie znalazła w rurach, tylko bałagan. Nie wiem, co się dzieje, to nienormalne i mnie przeraża.
Co się dzieje u ciebie, to brzmi jak koszmar, co ty mówisz? Krew z rury to jakiś horror, jak to możliwe? Co się stało, powiedz więcej, bo nie wierzę.
Hydraulik wspominał o kobiecie za ścianą, zanim to się zaczęło. Mówił, że słyszał starą kobietę jakby zamurowaną w piwnicy.
Jakiej kobiecie, co on dokładnie mówił, to brzmi jak bajka, ale creepy, co ty teraz zrobisz z tym wszystkim?
To mnie przeraża i nie wiem, co robić, Łukasz. Kasia się nie odzywa, a ja czuję, że coś jest bardzo źle.
To dziwne, ale Kasia się odezwie, nie panikuj jeszcze. Może jest zajęta w pracy albo coś jej się stało z telefonem.
Hej, możesz sprawdzić moją piwnicę, bo coś się tam dzieje? Hydraulik słyszał dziwne rzeczy, a ja nie wiem, co myśleć. Kasia nie odpisuje, odkąd krew się pojawiłaś i się boję.
Dobra, mogę przyjechać jutro rano, jak będzie jasno. Co dokładnie słyszał? Opisz mi to, bo to brzmi dziwnie.
Kobietę za ścianą, jakby zamurowaną i jęczącą cicho. Brzmiało, jakby coś tam żyło w murze, nie wiem co.
To nie brzmi normalnie, coś tam jest na pewno. Zajrzę i dam znać, jak będę na miejscu. Szykuj się.
Jesteś już w domu, Piotek? Dotarłeś?
Tak, właśnie przyjechałem i wchodzę do piwnicy teraz. Gdzie mam szukać? Powiedz dokładnie.
Za półkami, tam gdzie rura była naprawiana wcześniej. Kończę się myć i zaraz będę z tobą na dole.
Coś tu jest. Czuję dziwny, ostry zapach. Znalazłem krew, leci ze ściany za półkami powoli. To nie wygląda dobrze. Coś tu śmierdzi okropnie.
Wierć tam i rozwal ścianę teraz, nie czekaj. Sprawdź, co jest za tym murem, muszę wiedzieć.
Rozwalam mur, chwilę to zajmie, bo twarde. Znalazłem ciało kobiety rozerwanej na kawałki. Wygląda, jakby coś ją zjadło. I to ta twoja Kasia.
Stary, posłuchaj, co się stało, bo nie wiem, co robić. Wróciłem do domu, śmierdziało, jakby coś zdechło, paskudnie i zgniło. Sprawdziłem piwnicę, pękła rura, wylewało się coś brązowego i lepkiego. Wezwałem hydraulika, naprawił, ale powiedział coś dziwnego i niepokojącego. Mówił, że słyszał kobietę zza ściany w piwnicy, jakby zamurowaną i żywą. Kasia pisała, że smród coś jej przypomina coś starego z dzieciństwa mglistego. Potem coś stukało w piwnicy mocno, tak jakby walenie w mur albo coś ciężkiego. Wczoraj z rury leciała krew czerwona i gęsta śmierdziała żelazem jak rzeźnia. Dzwoniłem na policję, ale Kasia przestała odpisywać już wtedy, milczy do teraz. Wynająłem gościa Piotrka, żeby sprawdził piwnicę dokładniej, bo bałem się sam. Rozwalił ścianę za półkami i znalazł ciało rozerwane na strzępy. To Kasia była cała rozerwana, jakby coś ją zjadło i pożarło w całości. Policja przyjechała, a ja jestem podejrzanym i nie wiem, co robić, Łukasz. Piotrek uciekł po tym i nie odpisuje, jakby się wystraszył na amen.
To szaleństwo, stary, jak to możliwe, żeby Kasia tam była w ścianie? Rozerwana i zjedzona, co się stało w tej piwnicy, jak to się stało? Policja coś mówi, mają jakieś tropy czy pomysły?
Nie wiem, co ją zjadło, ale coś tam żyje, czuję to w kościach. Policja bada, ale ja się boję tego domu coraz bardziej. Komendancie, co z ciałem mojej żony, coś już wiecie? To Kasia, prawda? Powiedzcie mi.
Tak, potwierdziliśmy i to jest ona, ale stan ciała jest dziwny i nienaturalny, trudny do wyjaśnienia. Wygląda, jakby coś ją rozszarpało, a nie człowiek, to nie noże.
Co to mogło być, co ją zjadło? Macie jakieś podejrzenia? Hydraulik słyszał kobietę w ścianie wcześniej, to ważne.
Badamy to, ale dom ma przeszłość dziwną i mroczną. Ktoś zaginął tu dawno temu i nie ma śladu po tej osobie.
Kto zaginął? Co to za historia? Powiedzcie mi więcej.
Sprawdzamy archiwa i damy znać, jak coś znajdziemy soon.
Stary, policja mówi, że dom ma historię dziwną i niejasną. Ktoś tu zaginął lata temu i nigdy nie znaleziono ciała ani śladu. Może to jej głos słyszał hydraulik w murze, co o tym myślisz? Postanowiłem się wyprowadzić z tego domu, bo nie mogę tu zostać.
To straszne, myślisz, że to duch czy coś innego tam żyje? Policja coś więcej wie o tym zaginięciu. Powiedzieli coś? Wyprowadzka to dobry pomysł, ale gdzie teraz pójdziesz?
Nie wiem, ale coś żyje w tej piwnicy na pewno. Czuję to. Rozszarpało Kasię, a ja czuję, że wciąż tu jest. Obserwuje mnie. Jak pakowałem rzeczy, zamknąłem dom i spojrzałem na piwnicę. Okno było uchylone, a ja je zamykałem, coś się tam ruszyło.
Co to było? Widziałeś dokładnie, czy tylko cień znowu? Wyprowadź się szybko, to nie brzmi dobrze, coś tam jest.
Nie wiem, ale w oknie mignęła mi jej twarz, Kasia na mnie patrzyła. Jakby chciała, żebym wrócił i szepnęła moje imię cicho. Muszę zapomnieć, nigdy do tego domu nie wrócę.
To już koniec tej historii. Zostaw suba, lajka i skomentuj, co następne. Do zobaczenia jutro o 16:00.